Przejdźmy do 12 kwietnia 2019. Postanowienie sądu. Wniosek Craiga Wrighta o odrzucenie całości drugiej poprawionej skargi powodów jest odrzucony. Craig Wright wniosek 15 kwietnia 2019. Wybrany cytat. Dave Kleiman osobiście wyznaczył Nguyen na dyrektora. Craig Wright też 15 kwietnia zeznania. Na pytanie, kto był trzecią osobą tworzącą BTC, nie odpowiem. To kwestia bezpieczeństwa narodowego osobistego. Wow. Tu się dowiadujemy, że już bezpieczeństwo narodowe, o ile wierzyć oczywiście Craigowi Wrightowi, no dochodzi taka kwestia. Sąd, mamy postanowienie z 16 kwietnia 2019, przedłużenie czynności procesowych. Craig Wright wniosek 17 kwietnia 2019. Craig Wright składa wniosek o ujawnienie danych korespondencji nowych dowodów pod pieczęcią anonimizacja przed publicznym udostępnieniem dotycząca danych trzech osób tworzących BTC. Sąd postanowienie 17 kwietnia 2019. Sąd wydaje zgodę na ujawnienie danych Craiga Wrighta pod pieczęcią postanowienia o zmianie terminu rozprawy na dzień 30 marca 2020. Craig Wright wnioskuje o wycofanie dowodu rzeczowego z korespondencji e-mail Dave'a Nguyena, gdyż nie może zweryfikować ich daty 18 kwietnia. Dotyczy sfałszowanego e-maila. Patrz wiersz 63-64. Czyli przejdźmy do wiersza 66 nawet tutaj, czy 64 na samym początku. I właśnie to jest ten kwestionowany e-mail, który na samym początku tego audiobooka z 2012 mogliśmy zobaczyć. Proszę Cię, abyś został dyrektorem ze mną WNK and Info Defense. Cieszę się, że zgodzi się zostać dyrektorem WNK. Jak tylko wyjdę z VA, wszystkie dokumenty zostaną naprawione dla firmy. Jestem trochę w tyle, nic złego, ale stare choroby wróciły. Proces będzie przebiegał gdzie poinstruujecie. Czyli to jest ten kwestionowany e-mail w tej całej sprawie, do którego powracamy, bo jakoby miałby być sfałszowany, a Craig Wright wnioskuje o wycofanie tego dowodu rzeczowego. Dalej mamy Craig Wright zeznanie. 19 kwietnia napisałem o truście w Belize, pomyślałem, że Louis będzie zainteresowany przyszłością Dave'a, ale później korespondencję przejął Ira, który był chciwy. Ira wniosek 28 kwietnia 2019, ujawnienie sfabrykowania wiadomości e-mail PGP Dave Nguyen, zeznanie biegłego informatyka J. Edmana na temat znacznika czasu kluczu PGP, wiadomości e-mail wysłanego tam dokumentu. PDF e-mail według opinii wysłany został w jeden rok po śmierci Dave'a. I to dotyczy tego sfałszowanego e-maila. Patrz wiersz 63-64. Craig Wright, mamy wniosek z 29 kwietnia 2019. Craig Wright zgadza się zeznawać w sprawie tych byłych małżeństw z wyłączeniem osobistych pytań. Ira, pismo 3 maja 2019. Powód Ira wnosi o sporządzenie listy adresów BTC Craiga Wrighta i adresów trustu. Sąd nakaz 3 maja 2019, nakaz do dnia 8.5.2019. Craig Wright ma przedstawić swoje wszystkie adresy BTC z 2011, wskazać imiona i nazwiska powierników, dokumenty dotyczące trustu. Craig Wright wniosek 6 maja 2019, prośba o dodatkowe 10 dni na sporządzenie listy wszystkich adresów BTC.
Dalej, 6 maja 2019 odpowiedź na wniosek sfabrykowania dowodu Craig Wright w skrócie. Craig Wright wycofał dowód, ponieważ nie mógł go zweryfikować. Wybrane cytaty z odpowiedzi: powód nie odniósł się do faktów. CoinEx był członkiem WNK, Ira był udziałowcem CoinEx. Nguyen przedłożyła departamentowi oświadczenie pod przysięgą, że jest menadżerem lub członkiem kierownictwa WNK. Pani Nguyen ujawniła się publicznie jako członek WNK. Powodowe w żaden sposób nie odniesie się do faktów, że nie znają struktury WNK, gdyż, jak ustalono, ma charakter wewnętrzny. Zeznanie informatyka śledczego o słabości klucza PGP i przykładach niedokładności systemowych w ustalaniu czasu wiadomości, podobnie jak znacznik czasu PGP, dany czas zwykle wyświetlany u góry drukowanego dokumentu. Komunikacja e-mail może również ulec zmianie, gdy wiadomości są wyświetlane w innych komputerów i po konwersji na różne formaty plików cyfrowych, a na przykład podczas drukowania e-maili do pliku PDF lub do wydruku. Zmiany w ustawieniach zegara systemowego w komputerze wyświetlanych wiadomości e-maili lub ją drukujący może mieć również wpływ na wyświetlanie tej daty, czyli Craig Wright kwestionuje ewentualną pomyłkę przy tych kluczach PGP danego pliku. Jeszcze mamy jeden wniosek z 7 maja 2019 Craig Wright. Uwaga, wniosek dotyczący sposób poszukiwania adresów BTC. Poszukiwanie adresów może być obarczone ciężarem, gdyż Craig Wright nie pamięta, na jakie dokładne adresy wydobywał, ale wie, że wydobywał bloki na blockchain i jest w stanie je zidentyfikować. Taka informacja dla sądu, że pozyskane adresy mogą okazać się nieprecyzyjne, dodaje tutaj ekspionalist. Więc wniosek Iry 7 maja 2019, wniosek o ponowne przesłuchanie Craiga Wrighta w celu złożenia zeznań dotyczących Ramony Watts i Lynn Wright, byłej i obecnej żony. W poprzednim przesłuchaniu Craig Wright konsekwentnie odmawiał udzielania odpowiedzi na pytania, twierdząc, że zobowiązuje się go przysięga z byłą żoną i nie zamierza o niej mówić. Dalej Ira, uwagę, z 8 maja dodaje o niewywiązaniu się Craiga Wrighta z przekazania adresów BTC. Craig Wright dostał nakaz ujawnienia w dniu 3.5.2019, natomiast w dniu 6 maja 2019 poprosił o dodatkowe 10 dni na sporządzenie odpowiedzi. Więc Craig Wright zeznaje w UK, mamy zeznanie z 8 maja 2019, zeznania zostały odczytane w USA w dniu 20 czerwca 2019. Dalej, 8 maja 2019 Craig Wright, wniosek dotyczący tworzenia listy adresów publicznych. Craig Wright, ujawnienie e-maila pomiędzy Lynn Wright, żoną Craiga Wrighta, a Dave'em, ustalenia nazw WNK przed wpisem do rejestru. Sąd, mamy obrady z sądu 20 maja, transkrypcja rozmów pomiędzy prawnikami Iry i Craig Wright, m.in. czy prawnicy pozwanego Craiga Wrighta posiadają informacje o nazwach lokalizacji i członków trustu. Dalej mamy wniosek Craiga Wrighta z 5 czerwca 2019, wniosek dotyczący uczestnictwa Craiga Wrighta w mediacji w firmie wideokonferencji. Mediacja, jak wcześniej ustalono, zaplanowana jest na 18 czerwca 2019. Craig Wright, wniosek z 7 czerwca 2019. Wniosek tutaj mamy w sprawie adresów i trustów, aby część informacji, numerów kont firmowych, trustów, struktura, transfery pozostały poufne, a kwota udziałów BTC nie była podawana w przeliczeniu na dolary. 10 czerwca 2019, uwaga, wniosek od Iry. Powód Ira chce, by mediacja odbyła się 18 czerwca 2019. Z dokumentów powoda i pozwanego wynika, że Dave mógł posiadać 300 tysięcy bitcoinów w trustach. Sąd, mamy postanowienie z 10 czerwca 2019, sąd odrzuca wniosek Craiga Wrighta o przesunięcie mediacji i mediacji w formie wideokonferencji. Mediacja odbędzie się 18 czerwca 2019. Dalej mamy też wniosek i uwagi od Airy 11 czerwca 2019. Plik trustu przekazany przez Craig Wright pokazuje przesłanie ponad 1 miliona 100 tysięcy BTC od Craiga Wrighta do Dave'a w czerwcu 2011. Oświadczenia dokumentu trustu potwierdzają to. W październiku sporządzono formalny dokument. Dokument ten pokazuje rzekomo 821 050 BTC, które wypłacono powiernnikowi, ale żadne z tych oświadczeń nie identyfikuje adresów publicznych BTC. Wniosek, aby Craig Wright zidentyfikował ponad 1,1 miliona BTC i około 800 tysięcy BTC, dostarczył dokumentację z trustów, uczestniczył w 5-godzinnym przesłuchaniu. Nakaz sąd 11 czerwca 2019. Craig Wright ma złożyć oświadczenie określające adresy publiczne na 1,1 milionów BTC i 800 tysięcy BTC przekazanych do trustów najpóźniej do 15 czerwca. Zapewnić wszelkie dokumenty z trustów, uczestniczyć w 5-godzinnym przesłuchaniu. Sąd zastrzegł, że jest to ostatnia szansa dla Craiga na wykonanie poleceń tego sądu. Dalej mamy 11 czerwca wniosek od Craiga Wrighta, wniosek o zeznania w drodze wideokonferencji. Craig Wright ma wytłumaczyć skomplikowany charakter powierniczy trustu, który dostęp został zaszyfrowany algorytmem Shamira i rozesłany do wielu osób za pośrednictwem innych trustów, które posiadają adresy publiczne BTC. Trust to umowa, gdzie przekazujący środki finansowe przekazuje mienie na rzecz trustu, następnie trust zarządza majątkiem na rzecz określonych beneficjentów, dodaje XP Analyst. Dokładnie IRA ma wniosek 12 czerwca 2019, złożenie do sprawy raportu ATO z dnia 21 kwietnia 2016. Sąd, postanowienie nakaz z 14 czerwca 2019. Craig ma do 17 czerwca przygotować listę wszystkich BTC, które wydobył do 31 grudnia 2012. Craig Wright ma osobiście stawić się na przesłuchanie w dniu 28 czerwca 2019. Na rozprawie 28 czerwca 2019 sąd zadecyduje, czy ukarać Craig Wright za niestosowanie się do wcześniejszych nakazów sądu. 4 dni później, 18 czerwca, mieliśmy mediację pomiędzy stronami. Sprawa nie zakończyła się porozumieniem, mamy impas, nie wypracowano ugody. Craig Wright zeznanie 20 czerwca 2019 i mamy jego zeznanie. Wydobywałem bitcoin w latach 2009-2010. Wydobywałem tego bitcoina bezpośrednio do trustu znajdującego się w Panamie. Nie sporządzono żadnej formalnej dokumentacji zaufania w odniesieniu do bitcoina. Nie ma transakcji związanych z wydobytym przeze mnie bitcoinem. Później przesłałem zaszyfrowane pliki, które kontrolują dostęp do tych bitcoinów w 2011, a w czerwcu 2011 podjąłem kroki w celu konsolidacji bitcoina wydobyty za pomocą bitcoina, który nabyłem i inne aktywa. W październiku 2012 powstał formalny dokument zaufania, tworząc zaufanie, którego korpus zawierał bitcoin wydobyty, nabyty i nabyłbym go w przyszłości. Nazwa tego zaufania to Tulip Trust, powstał w Seszelach, chociaż początkowo powiernikiem był David Kleiman, ale wyznaczono dodatkowych powierników dla Tulip Trust. Pierwsze to jest CoinIn Ltd, David Nguyen, Punkt drugi pani Nguyen. Punkt trzeci Craig Wright. Punkt czwarty Dave Kleiman. Punkt piąty Panap Crypt PTY, czyli to jest Ramona Waps. 6 Savannah Ltd, Denis Majaka i 7 Satoshi Nakamoto. Beneficjentami to Tulip Trust Som, Wright International Investment Ltd i Tulip Trading Ltd. W 2014 roku ustanowiłem Tulip Trust 2 na Seszelach. Jego powiernikiem jest Equator Consultants AG, Denis Majaka. Beneficjentami Tulip Trust 2 jestem ja i Ramona Watts. Przesłuchanie odbyło się 8 maja 2019 w UK. Dostarczone zostało po kilku tygodniach, tak jak często w dokumentacji procesowych. IRA mamy wniosek z 24 czerwca 2019 o pozwolenie rejestrowania przesłuchania Craig Wright z kamerą. Sąd zgoda na wniesienie kamery i rejestrowanie przesłuchania. Wniosek IRY 25 czerwca 2019 zawiadomienie o możliwości wezwania biegłego J. Edmana do złożenia zeznań. Mamy jeszcze tutaj wniosek, uwagę, Craiga Wrighta z 26 czerwca, zawiadomienie o możliwości wezwania biegłych i ekspertów B. Robertsona i K. Madura, S. Shaders Kaufman, Craig Wright do złożenia zeznań. Craig Wright wniosek 27 czerwca 2019, wniosek o zamknięcie drzwi na sali rozpraw przed opinią publiczną. Mamy potem zeznanie Craiga Wrighta z 28 czerwca. Lynn Wright była zaangażowana w tworzenie WNK Info Defense z Dave'em Cloudcraft D. Morgan Rich. Wiedziała o Bitcoinie, ale jej to nie interesowało. Sądziła, że spędzam za dużo czasu nad rzeczami, których ona nie rozumie. IRA pismo z 3 lipca 2019, złożenie dowodów rzeczowych w sprawie korespondencja e-mail, BitMessage, dokumenty trustu. Craig Wright pismo 3 lipca 2019, złożenie dowodów rzeczowych, white paper Bitcoina, pismo w imieniu IRY z dnia 18 czerwca 2015. Dalej mamy też Craiga Wrighta, wniosek z 9 lipca 2019. No i tutaj mamy wniosek o przesłuchanie IRY w celu uzupełnienia jego zeznań w kontekście wiadomości e-maili z dnia 18 czerwca 2015 oraz zaangażowania Lynn Wright w firmie WNK. 9 lipca 2019 wniosek IRY, wniosek o odrzucenie wniosku Craiga Wrighta dotyczący przesłuchania IRY i wydanie orzeczenia w sprawie dowodów przesłuchania biegłego J. Edmana i przesłuchania Craiga Wrighta w dniu 4.4.2019. List do sądu 22.07.2019, list wysłany przez Real Satoshi o tym, że Bitcoin jest autorstwa Deso Jungen Etienne Guido. W piśmie do sądu autor podał nazwę konta do Twittera jako kontakt, też tutaj jako list do sądu od osoby zupełnie nieznanej. Wniosek, dalej sąd, 24 lipca 2019, wniosek do sądu o międzynarodową pomoc prawną w przesłuchaniu Ramony Watts, Andrew Hagan i Roberta McGregora. Dalej mamy zeznanie IRY. 4 sierpnia 2019. Moja żona nie pracuje, miałem dwóch braci, Leonard i Dave. Nie rozmawiałem często z Leonardem, moje drugie imię to Steven, mam tylko maturę, nie mam żadnych licencji zawodowych, obecnie jestem zatrudniony jako projektant stron www i marketing afilacyjny. Na pytanie o marketing afilacyjny, jako założę stronę i wezmę link z Amazonu, ktoś w niego kliknie, to otrzymam prowizję za zakup. Pracuję z domu, handluję też akcjami. Moja wiedza o WNK pochodzi jedynie od Craiga Wrighta. Nie mam żadnych dokumentów i wiedzy osobistej o WNK, nie płacę podatku od WNK, nie jestem świadomy dochodów WNK. Skargę przed wniesieniem wysłałem do firmy Parabellum.
Dom za 450 tysięcy kupiłem za czek, to był już po śmierci Dave'a. Ira nie odpowiadał na pytanie dotyczące pochodzenia środków finansowych na ten dom. Parabellum Capital to firma zajmująca się finansowaniem sporów, w której zasiadają osoby w przeszłości związane z Credit Suisse, JP Morgan, Goldman Sachs i inne oraz kancelarią reprezentującą Ira Kleiman w sporze Boies Schiller Flexner. Czyli tutaj XP Analysis pokazuje nam dokładnie, czym Parabellum Capital się zajmuje i skąd pochodziły pieniądze na zakup od razu na czek domu, też nie wiemy. 5 sierpnia 2019 mamy zeznanie Stevena Shadersa. Lista utworzonych adresów publicznych Craig Wright jest probabilistyczna, robiona była na podstawie algorytmu. Lista Shaders błędnie zawierała również bitcoin, w którym byte znacznika nonce był również między 128 a 255. Ten błąd omyłkowo dodał 2700 adresów do listy Shadersa. Dalej mamy Jonatha Warrena, zeznanie z 13 sierpnia 2019, przesłuchanie na temat dostępności oprogramowania BitMessage w październiku 2012. Jay Warren, twórca BitMessage, zeznał, że oficjalna wersja była w listopadzie, ale mogła wyciec próbna wersja do Darknetu, gdy audytowały go osoby trzecie. Zobacz czas korespondencji BitMessage, wiersz 57. Tutaj przeskoczymy sobie do wierszu 57. I sam wiersz 57 nam niewiele mówi, ale ten już kolejny 58 mamy SMS, BitMessage i mamy wczesna faza, ale na podstawie twojego pomysłu. I może gdzieś tutaj był ten przeciek. Dalej mamy pismo Craiga Wrighta z 15 sierpnia 2019, złożenie dowodów rzeczowych, 911 stron adresowych publicznych. Ira, pismo z 16 sierpnia 2019, złożenie dowodów rzeczowych z przesłuchania J. Edmana, korespondencja e-mail, wydruk z kontaktu High Secured na 68 tysięcy BTC. 21 sierpnia 2019 wniosek, pismo zeznania Ira i Craig Wright. Wysłałem białą księgę Bitcoina, mam złożoną strukturę własności. Na koniec dnia nic nie mam. Nie mam ani jednego udziału w dowolnej firmie, którą znam, nie posiadam pojedynczych dyspozycji trustu, o których wiem, nie mam w posiadaniu czegokolwiek, co jest tym, co próbujesz. Bardzo starannie coś skonstruowałem, gdzieś co mogę kierować swoimi badaniami i niczego nie posiadać. David miał szereg trustów w Belize i Kostaryce. Kiedy wyszedłem w grudniu 2015 jako Satoshi, próbowałem usunąć wszelkie dowody tego, kim jestem. Zrobiłem co w mojej mocy, aby usunąć wszystkie moje media społecznościowe. Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, aby usunąć moje e-maile i wszelkie inne pytania, które wiązałyby się z byciem Satoshi Nakamoto. Trust jest właścicielem firm. Plik firm posiada inne struktury i są różnice między Bitcoinem a Bitcoinem. Bitcoin odnosi się zarówno do sieci, jak i do poszczególnych gospodarstw jego aktywów. Bitcoin jest używany na wiele sposobów. To jest problem, który ja mam z tym, jak nazywam rzeczy. Więc kiedy mówisz Bitcoin, możesz odnosić się do Bitcoin sieci, Bitcoin oprogramowania, Bitcoin węzeł, Bitcoin implementacji Bitcoina, rzeczywista jednostka. To, co faktycznie zrobiłem, to przeniesienie algorytmów i oprogramowania, z których korzystałem, rozszerzenie niepubliczna wersja Bitcoina, nad którą pracowałem, do zaszyfrowanego pliku. Ten zaszyfrowany plik był w zasadzie klucz, który został podzielony. Stworzyłem system, aby mieć oba legalne i kontrole techniczne. System prawdy był jako opakowanie zapewniające przestrzeganie przepisów podatkowych i innych kwestii. Kontrole techniczne były zatem takie, jak mógłbym w zasadzie z ręką na sercu powiedzieć, że nie mam kontroli nad jakimkolwiek z tych aktywów.
Od maja do czerwca 2011 kupiłem bitcoiny, kupiłem to, co było, planowałem kupić trochę ponad milion bitcoinów. Miałem pieniądze na Liberty Reserve z operacji hazardowych, operacji związanych z książkami sportowymi. To było w pobliżu 30 milionów dolarów. Te 30 milionów dolarów było przeniesione do bitcoina. Rynek w tamtym czasie był bardzo niepłynny i nie zdawałem sobie sprawy, w jaki sposób bardzo wpłynęłoby to na rynek. Kupując spowodowałem więc skok cen, to bardzo ważne. Cena bitcoina tymczasowo wzrosła z centów do około 30 dolarów, a potem znowu spadła. Nie mogłem kupić wszystkich BTC, które zaplanowałem. Ilość BTC była pomiędzy 650 a 700 tysięcy. Dość dokładne zeznanie dotyczące ceny BTC w 2011, gdzie dokładnie przedstawia nam to XP Analyst na swoim wykresie. I ten skok spowodował prawdopodobnie zakup Craiga Wrighta dodatkowych bitcoinów, które wiadomo wierzył. Nie tych wykopanych, tylko dodatkowych, tak? Dalej przechodzimy do obrad sądu z 27 sierpnia 2019. Ira, adwokat Iry. Nasz klient pozwał doktora Wrighta za jego udział w bitcoinie, wydobywali je razem jako Satoshi Nakamoto. Sąd po pierwsze, nie muszę zdecydować i nie muszę zdecydować, czy dr Wright jest Satoshi Nakamoto. Sąd o Craiga Wright, zachowanie doktora Wrighta nie zrobiło na mnie wrażenia, kiedy mówił o prawdę, kiedy to było dla niego korzystne. Dr Wright wydawał się mieć doskonałą pamięć i skrupulatną dbałość o szczegóły. Poza tym był wojowniczy, wymijający. Nie odpowiedział bezpośrednio i wyraźnie na pytania, sprzeczał się z nieistotnymi szczegółami technicznymi. Sąd nie rozpatruje tutaj, dodaje XP Analyst, czy Craig Wright to Satoshi Nakamoto. On opiera się jedynie na wniesionej skardze dotyczącej przywłaszczeniu BTC. No, to jest na pewno ciekawe. Skoro miał te bitcoiny, to skąd je miał, jeżeli wydobywał je wcześniej? Ale racja, tu on, sąd jako sprawa czy strona nie decyduje, czy jest on Satoshim Nakamoto. I dalej mamy wyrok sądu z 27 sierpnia 2019. Po pierwsze, dr Wright i David Kleiman weszli w partnerstwo 50%, 50 na 50 w celu rozwoju intelektualnego bitcoina do wydobywania bitcoinów. Po drugie, uznaje się, że zostało udowodnione, że wydobywał się cały bitcoin przez doktora Wrighta przed 31 grudnia 2013 i był wspólną własnością doktora Wrighta i Davida Kleimana w czasie wydobywania. Następnie sąd uzasadnia swoje punkty. Po pierwsze, dowolna własność intelektualna związana z bitcoinem opracowany przez doktora Wrighta przed śmiercią Davida Kleimana jest współwłasnością doktora Wrighta i powodów IRA. Po drugie, każdy bitcoin wydobyty przez doktora Wrighta przed śmiercią Davida Kleimana i wszelkie możliwe do zidentyfikowania aktywa bitcoina jest obecnie współwłaścicielem powodów i doktora Wrighta. Koszty i opłaty prawnikom IRA. Craig Wright wysyła zażalenie na wyrok sądu 30 sierpnia 2019 i IRA wniosek 5 września 2019 włączenie się do adwokata z innego okręgu jako pełnomocnika współradcę majątku IRA. IRA też ma pismo wniosek 17 września 2019, informacja o przedłużeniu terminu o 30 dni w związku z pracami mającymi na celu wypracowanie ugody pomiędzy Craigiem Wrightem a IRą oraz przedstawieniem terminarzu dalszych czynności procesowych. Sąd postanowienie z 18 września 2019, zgoda na wniosek z 17 września 2019. 30 października 2019 pismo Craig Wright, wypowiedzenie ugody. IRA wniosek 1 listopada 2019, wniosek o przyspieszone przesłuchanie Jamesa Wilsona w drodze wideokonferencji z pominięciem terminów.
Jay Wilson to CFO w firmie CoinEx i Hotwire w latach 2012-2013. Na to odpowiada 3 dni później, 4 listopada 2019. Odpowiedź na wniosek Craig Wright, wniosek o odrzucenie przesłuchania z pominięciem terminów. IRA, pismo 4 listopada 2019, wniosek o odwołanie przesłuchania Jace'a Wilsona w trybie przyspieszonym. Zeznanie odpowiedzi na pytania adwokatów IRY J.R. Wilson z 8 listopada 2019. Wybrane cytaty z firmy Craig Wright. Odszedłem w październiku 2013 roku. Nie czułem się komfortowo. Widziałem pieniądze przychodzące z USA. Nie wiem, czy to było sfinalizowane przez rząd USA. Później transfer IP do Australii. Pomyślałem, że wygląda mi to na oszustwo i zrezygnowałem. Dodatkowo moja żona miała problemy zdrowotne. Później byłem przesłuchiwany w tych sprawach przez ATO, ale ATO nic nie stwierdziło. Słyszałem o Dave'ie Kleimanie, wiem o Craigu Wrightie, że to jego najlepszy przyjaciel i że pracowali razem. O jego śmierci również dowiedziałem się od Craiga Wrighta. Nie byłem dyrektorem w WNK Info Defense, nie byłem świadomy umowy z WNK do czasu przesłuchania. Po śmierci Dave'a u Craiga Wrighta nastąpiła zmiana stylu życia. Ubierał się lepiej, miał drogie zegarki, miał fascynację skarpetami. To tak jakby przez noc stał się bogaty. Ja rozumiem, że Craig Wright był założycielem Bitcoina. Zgromadzenie akcjonariuszy WK Info Defense odbyło się 16.05.2013. Craig Wright powiedział mi m.in., że umarł Dave i musimy załatwić papierkową robotę i rozwiązać kwestię obecności Dave'a na liście udziałowców, ale nie pamiętam, że zgodziłem się zostać dyrektorem spółki WNK. Byłem dyrektorem i udziałowcem innych firm mających wspólny motyw nad rozwojem Bitcoina i IP. Craig Wright miał presję czasu, by umowa zakończyła się przed 30 sierpnia, bo inaczej zakup musiałby przejść na następny rok finansowy. Jay Wilson, tutaj jest podpowiedź od XP Analista, nie był wezwany jako świadek i nie prosił o wezwanie, stawił się dobrowolnie. Pytania adwokatów w większości nie opierały się o wiedzę i fakty, a domniemania, na przykład czy Craig Wright doprowadził cię do przekonania, że... Więc dalej dowiemy się, że byłem drugim najlepiej zarabiającym pracownikiem w firmie Craiga Wrighta, ale Craig Wright nie zapłacił mi ani grosza. Dowiadujemy się tutaj o Jamesonie. Obecnie mam własną firmę Globalne Patenty. Właściwie moglibyśmy uruchomić cyfrową walutę z naszej technologii CryptoLock, gdybyśmy tylko chcieli. I byłoby to o wiele szybsze i zapewniało więcej prywatności. Firmy Craiga Wrighta, w którym byłem dyrektorem, były startupami. Nie skarżyłem się w styczniu, lutym, marcu, kwietniu, maju, czerwcu, lipcu, sierpniu, we wrześniu na to, że nie otrzymałem wynagrodzenia. Craig Wright nigdy mi nie powiedział, że wydobywał BTC z Dave'em. Nie wiem, czy Craig Wright kupował BTC, ale wydobywał sam, otrzymywał nawet nowe serwery, które stały u niego w garażu, ale garaż został później zamknięty i usunął cały sprzęt. Craig Wright mówi, że wydobywał BTC poza swoim garażem. Wysłał mi nawet listę portfeli w e-mailu. Była jeszcze jedna kobieta związana z Craigiem Wrightem, ale miała jakieś azjatyckie imię. Opracowałem patent wspólnie z Craigiem Wrightem. Wpadłem na ten pomysł już w 2010 roku. Craig Wright miał wiedzę i pomagał mi jako doradca IT. Miałem swojego programistę, Craig Wright został wymieniony w patencie. Moje oprogramowanie nazywa się CryptoLock. Na pytanie prawnika, czy Craig Wright jest uprawniony do połowy własności intelektualnej IP wymienionej w swoim patencie, odpowiedź absolutnie nie. W ogóle nie ma do tego prawa, ja byłem wynalazcą, to ja rozpocząłem ten proces, miałem koncepcję. Gdy wpisałem rezygnację z firmy Craiga Wrighta, nie napisałem, że rezygnuję z bycia dyrektorem WNK, nie wiedziałem, że jestem dyrektorem. No i punkt pierwszy, pewnie to jest Ujen. Dobrze postawione pytanie, widzisz podobieństwo?
Czy Craig Wright ma prawo do 50% IP od wynalazcy Jace Wilson CryptoLock? Nie, absolutnie nie. Czy Ira ma prawo do 50% IP od wynalazcy BTC? Odpowiedź tak, absolutnie tak. Więc dalej przechodzimy do 18 listopada 2019. Mamy wniosek Craiga Wrighta, wniosek o ujawnienie sytuacji materialnej Dave'a Kleimana i dalej 20 listopada 2019 wniosek Iry w oparciu o wyrok, wniosek o przyznanie od Craiga Wrighta 658 tysięcy dolarów tytułem honorarium dla prawników powoda Iry. Czyli tu mamy na taką kwotę wycenili się adwokaci Iry i chcą, by ją zapłacił Craig Wright. Wniosek Craig Wright dodaje 21 listopada. Wniosek o przyznanie dodatkowych stron na wniesienie sprzeciwu, a sąd na to przystaje. Zarządzenie dotyczące przyznania honorarium na wniosek z dnia 20.11.2019. Potem mamy jeszcze wniosek Iry z 21 listopada 2019, wniosek o dodatkowe godziny na przesłuchanie Craiga Wrighta. Więc tu mamy kolejną część. Witamy się w kolejnej już za chwilę.